Jedziemy, no jest, kurczę. Jak ja zacieram rączki na tą walkę, jak ja zacieram rączki na tą walkę. Słuchajcie, no to jest mega, mega śmieszny konflikt, mega, mega śmieszna sytuacja w ogóle, że oni się biją, o co oni się tam biją i o co oni się pokłócili. To już nie będę mówił, że i sugerował, że jakieś pierdoły, bo dla mnie to może być coś gówno wartego, ale biorąc pod uwagę, że ja się o jakąś bułkę śmieszną pokłóciłem, to ich konflikt jest jeszcze bardziej sensowny. Ale dobra. <laughs> Od kogo tutaj zaczniemy? Może zaczniemy od Maćka Ambey Rataja. Oczywiście żartuję z tą Ambeą. Wszyscy myślę, że już wiedzą, o co chodzi. Jak nie wiedzą, to polecam sprawdzić. Może nie, zaczniemy od Kasjusza, ponieważ na jego temat będziemy mieli chyba trochę więcej do powiedzenia. Na temat bynajmniej jego umiejętności. Bardzo dobry amator, reprezentował Polskę na WSB. Walczył z ludźmi, którzy mieli więcej zdobytych tytułów niż on walk. Walczył nawet z jakimś tam wicemistrzem olimpijskim bodajże. No to był materiał na zawodowca, tak? To był materiał na solidnego zawodowca, ale tam gdzieś, nie wiem, wiecie, nie chcę powiedzieć, że zabłądził, bo może on sam twierdzi, że jeśli zdobędzie coś tam na szczeblu europejskim typu mistrza Europy, to zostanie, dał sobie na to 5 lat na karierę w boksie amatorskim, nie zdobył, to powiedział, że odpowiedni czas, żeby ze sceny zejść. Także na pewno jest świetnym stójkowiczem, o ile w sportach kopanych niekoniecznie, choć całkiem nieźle się zaprezentował w walce z Ambro, która odbyła się na zasadach K1, to tak widać było te braki w kopnięciach, braki techniczne i tak dalej, no ale boksersko na pewno jest jednym z najlepszych stójkowiczów, no najlepszych pięściarzy, ale mam na myśli i stójkowiczów w Fame MMA, więc tutaj jeśli chodzi o stójkę, to uważam, że jego przeciwnik nawet nie będzie mógł nawiązać z nim i wyjść z nim na wymianę, że nie będzie mógł nawiązać walki. Uważam, że będzie nie istniał na tle Don Kasjo, jeśli chodzi o stójkę. No ale właśnie, sport, w którym oni się mierzą 28 marca, jest to MMA. Czyli no to jednak nie sprowadza się tylko do jakiejś szermierki na pięści. Więc tutaj swoich szans Maciek będzie upatrywał w zapasach, zresztą sam się tym chwali. Co do Maćka, nie chcę tutaj za dużo mówić, ale polecałbym ci, stary, żebyś ty przebadał sobie, z kim trenujesz. Naprawdę tutaj dam taką ciekawostkę. Pewnie nawet nie jesteś jej świadomy, żebyś naprawdę przebadał, z kim ty trenujesz. No bo ludzie z sali cię sprzedają z dupy, stary. Czytałem rozmowy gościa, z którym trenowałeś. Skąd wiem, że z nim trenowałeś? Na jakichś tam filmikach u ciebie, czy tam u innych był, że tam razem trenowaliście.
No to pisał, że polegniesz przed czasem, więc nawet on cię skreśla, ale ja tego jakoś super nie biorę sobie do serca, ocenię własnym rozumem i cóż, no sam mówisz, że jesteś już trochę osłabiony, pofolgowałeś sobie tydzień, brakuje ci trochę tych kalorii, jesteś już osłabiony, co prawda naładujesz się, ale to osłabienie może wyjść następnego dnia w ringu. No pytanie jest, czy uda ci się sprowadzić tego Kasjusza. No Kasjusz na pewno jakoś super parteru nie robi, myślę, że jakieś podstawy liznął, no ale pewnie ćwiczy dużo obron przed obaleniami. No i teraz jest pytanie, czy ty dasz radę go obalić. Według mnie może zaraz ci się uda, ale nie sądzę, choć uważam, że jakieś szanse w tej płaszczyźnie masz, tym bardziej, że ostatnio Kasjusz wyciskał UWK, wycisnął tam 80 kg, więc fizycznie mógłbyś go tam dominować troszeczkę, przytłaczać, tak? Z tą różnicą, że no pytanie, jak jest u ciebie z kondycją, wiesz, gdyby z twoimi warunkami fizycznymi na tym miejscu stał ktoś inny, to prędzej bym na niego stawiał. No ale też jesteś taką trochę niewiadomą. Tam jakieś nagrania z treningu widziałem. Ale nie widziałem, jak obalasz. Znaczy widziałem tam, tylko że tam gościu ci się chyba dawał obalać, to jest co innego niż w praktyce podczas bójki, gdzie dochodzą ciosy i ty po jakichś tam powiedzmy dwóch, trzech ciosach na górę pójdziesz po te nogi, po sprowadzenie. Także tu obstawiam, że raczej ci się nie uda. Obstawiam, że Kasjusz kondycyjnie się w ogóle nie spompuje. U ciebie obstawiam, że około drugiej rundy już się zaczną braki w tlenie, także tutaj stawiam śmiało na Kasjusza. Jakoś nie umiem sobie wyobrazić, żebyś z nim wygrał. To po części na punkty oczywiście jest możliwe właśnie ze względu na to, że Kasjusz to bokser, a nie zawodnik MMA. <clears throat> Czy jak on to woli mówi, pięściarz, bo bokser to pies. <laughs> Także tak to wygląda z mojej perspektywy. I tyle. Dobra, no i